Siemaneczko, widzowie, z tej strony Hayes i dzisiaj gramy sobie w PUBG, czyli moją starą ulubioną grę, bo tak szczerze to była moja ulubiona gra. No i to jest w sumie moje też stare konto, więc no. Dodali nową mapę. I zagramy sobie One Man Duo, może na jakichś live'ikach duoski, jakieś te takie całe, takie nie solo, tylko po prostu. No i no, spróbujemy dojść do jakiejś gierki. Oczywiście ja nagrywam odcinek. Mam nadzieję, że nie będzie 30 klatek, ale niestety czasem się to zdarza u mnie i to ostatnio dość często próbuję to załatwić wszystkim, no i no. Na razie gówno. <clears throat> Co? Co ja powiedziałem? Nie słyszeliście tego? Po prostu na razie jest dupa. No i <laughs> no, ogólnie moja grafika jest gówniana. A i w ogóle normalnie to trzymam tak mikrofon i byłoby mnie tak słabo słychać, ale teraz trzymam bardzo blisko twarzy mikrofon i będzie trochę lipa. I no. Ale spokojnie, będę miał nowy mikrofon za następny odcinek. Myślę, że nawet szybciej będę miał. Może nawet na live, o ile będzie jakiś na YouTubie. Więc subskrybenci zobaczą. Dobra. W ogóle według mnie to jest totalnie słabe, że na przykład Doki to jest taka ogromna miejscówka, Steel Mill to jest taka ogromna miejscówka i tak to jest tylko 6 miejscówek, a jakby PUBG to jest taka gra, gdzie jest na przykład z miliard miejscówek i na przykład niektóre są bez nazw. Bez nazw. No i to tak trochę lipowo wygląda jak na razie i chciałbym, żeby to poprawili, ale oni nie poprawiają map. No. Więc na pewno to nie jest moja jedna z najulubieńszych map i ona w ogóle nie jest taka nawet, nawet. No po prostu jest taka do wytrzymania, ale mi się po prostu nie podoba. Nie wiem, jak wasze zdanie. Ja po prostu... No, jakby po prostu mi się nie podoba. Powinny być na przykład takie po prostu takie miejscówki, które nie mają name'ów. I to jest właśnie spoko w PUBG. Tak, to jest właśnie spoko w PUBG, że od razu dedam. No, fajnie, fajnie. Widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, pomyślałem, że to nie będzie miało sensu. Po prostu, wiecie, no, grać na Po prostu na tej nowej mapie, bo zbyt mała i w ogóle. No to wziąłem randomowe mapy i solo. Myślę, że będą spoko. Mam nadzieję, że to będzie Sanhok albo ta właśnie mapa, bo ta mapa to jest właśnie totalne pustkowie. Możesz sobie na przykład polecieć tu i o to mi właśnie chodziło. Tam są spierdyliard takich tutaj miejscówek na tej wyspie, tych nazwanych, co są w cholerę duże i w ogóle. A tutaj to na przykład jest to, tutaj jest to, tutaj jest to i takie jakby po prostu te no-name'owe właśnie miejscówki na PUBG. To jakby to jest właśnie, to jest takie jakby takie serce w PvP, bo to nie chodzi tylko, żeby takie o super dedam od razu na samym początku, tylko to jest na przykład, nie wiem, lecę tutaj, zabijam jednego na starcie, lekka kampioza i później, nie wiem, na przykład dedam w trakcie gry, kiedy na przykład, nie wiem, ktoś z karkiem sobie kampi, nie wiem, w lesie, gdzieś tam, w górach, no to to jest właśnie PUBG, to jest właśnie H1Z1, to jest właśnie Fortnite, a nie, że jakby to jest takie całe zabudowane i jeszcze na przykład wszystkie to są te nazwane miejscówki, gdzie leci pierdyliard typa, no to nie jest tak. Jakby to właśnie muszą być miejscówki z no-name po prostu, bo tak się po prostu nie da grać bez no-name'ów. Jakby, no po prostu to niszczy całą grę. W sumie to mapę. Dobra. Skorpion. Tam widziałem chyba chłopa. No dobra, teraz skupimy się. Ja przynajmniej jestem za. Nie mogę do tego. Beat rules, beat rules. Dobra, na razie i tak będę grał, <laughs> bo nie widzę nic ciekawego.